Cześć podróżnicy, z tej strony Piotrek. Witajcie w podcaście Itaka Podróżuje i Inspiruje, gdzie przygody, miejsca i ludzie łączą się w jedno niesamowite doświadczenie. Przygotujcie się na opowieści z całego świata, które zainspirują Was do spakowania walizek i wyruszenia w drogę. W naszym dzisiejszym podcaście przeniesiemy się na prawdziwie niezwykłą wyspę. Tematem przewodnim naszego spotkania będzie Kreta. Przekonamy się, dlaczego uważana jest za jedną z najpiękniejszych greckich wysp. Dzisiaj porozmawiam z Magdą, pasjonatką Krety, która z entuzjazmem poleca tę wyspę wśród swoich klientów. Więc usiądźcie wygodnie i rozluźnijcie się, słuchając kolejnych opowieści. To już czas na naszą podróż. Cześć Magda.
Cześć, Kalimera.
Wprowadziłaś nas już od razu w klimat, którym dzisiaj będziemy rozmawiać, czyli o Grecji, a konkretnie o
W wyspie Krecie.
Wyspa Kreta. Brzmi bardzo dobrze. Czy możesz nam przybliżyć, gdzie leży, jak wygląda?
Jasne. Wyspa Kreta jest największą wyspą grecką na Morzu Śródziemnym i uważam, że jest to miejsce, do którego trzeba wracać i nie jest to miejsce do zobaczenia na jeden raz. Bardzo, bardzo piękna wyspa, która przyciąga rzesze turystów.
Przyciąga rzeszę turystów. Głównie dlaczego? Może nam przybliżysz?
Jest bardzo zróżnicowana pod względem krajobrazowym i podzielona, myślę, na jednostki, które e, mogą się charakteryzować zarówno zabytkami historycznymi, jak i krajobrazowymi. Południe Krety jest jeszcze takie dziewicze, nieodkryte, e, jest jednym z moich ulubionych miejsc.
Brzmi bardzo dobrze, czyli rozumiem, że to jest jedna z największych wysp, czyli mamy bardzo zróżnicowany krajobraz, co już nam pozwala um, zrobić i zauważyć, e, zwiedzić to, co tak naprawdę e, będziemy my chcieli, a nie to, co po prostu daje nam e, jakiś tam skrawek ziemi, tak?
Tak, dokładnie. Możemy wybrać to, na czym najbardziej nam zależy. Myślę, że przed wyjazdem na Kretę musimy już się zastanowić, co chcielibyśmy zrobić, zobaczyć, czy wypocząć aktywnie, czy bardziej zagłębić się w mityczne tematy historyczne antycznej Grecji. Trzeba gdzieś tam w głowie to ułożyć przed wyjazdem.
Okej, Magdo, to w takim razie ja jestem takim, taką osobą, która podróżuje pierwszy raz do Grecji, tak? Wsiadam, gdzie, na jakich lotniskach w sumie mogę? W całej Polsce będę mógł polecieć?
Myślę, że z większości lotnisk w Polsce można wylecieć do Grecji. Teraz mamy dwa lotniska, tak naprawdę trzy na Krecie. Itaka lata do Heraklionu, czasami nazywamy go również Iraklionem, oraz do Chanii. Są to największe dwie aglomeracje na Krecie i tak Zaczynając od Heraklionu, który leży na wschodzie. Tam właśnie znajdziesz zabytki antyczne. Tam jest mityczny labirynt Knossos z legendą o Minotaurze. Tam również...
Czy to prawda w takim razie?
Oczywiście, w każdej legendzie jest ciut prawdy. Więc e, tam znajdziemy klasztory, starożytne zabudowania, ale też imprezowe kierunki. Natomiast Chania to świetne miejsce krajobrazowe i genialne miejsce wypadowe do najpiękniejszych, uważam, plaż porównywalnych do karaibskich. Natomiast Ierapetra, czyli przeniesiemy się na południe, to bardziej zielony skrawek Krety, bo jeżeli wyobrażasz sobie, że cała Kreta jest usiana roślinnością, to nie, wycofujemy się trochę z tego. Kreta jest dość suchą wyspą, ale dzięki temu bardzo gorącą również. Południe Krety, właśnie Ierapetra, jest zielone i tam mamy góry schodzące do morza. Plaże, co prawda, są kamieniste, żwirowo-kamieniste, ale woda jest lazurowa. Także takie trzy miejsca do wyboru, wydaje mi się. I teraz wszystko zależy od tego, na co masz ochotę tak naprawdę.
Magdo, brzmi to, to dosyć nietypowo, bo nawet ciężko sobie wyobrazić, tak? Mówimy o jednej wyspie, zazwyczaj wszyscy sobie wyobrażamy tak, jedziemy, nie wiem, na Ibizę, lecimy sobie gdzieś na, na Kos czy inne wyspy basenu Morza Śródziemnego i mamy, generalnie spodziewamy się czegoś jednego, tak? A tutaj mówisz właściwie jakbyśmy byli na trzech różnych wyspach.
Tak, dlatego uwielbiam tą wyspę. I teraz wróćmy do Heraklionu. Tak jak mówiliśmy, antyczne, okej, zostawiamy tematy i mamy trzy super miejsca tak naprawdę, które leżą obok siebie, albo nawet i więcej, ponieważ najwięcej osób wybiera przepiękną Malię z piaszczystą plażą, łagodnym zejściem do morza, gdzie można również rodziny z dziećmi wysłać. Ale obok jest Stalida i Chersonisos. Przypomniało mi się, bo wspomniałeś o Ibizie. Mówią na to taka kreteńska Ibiza, miasto, które nie śpi, żyje nocą, więc tam impreza od rana do wieczora. Także można również się tam wybrać z Heraklionu. E, natomiast Chania to weneckie miasto, które kiedyś było okupowane przez Turków, więc meczety też są zauważalne. Wąskie uliczki, kwiaty schodzące gdzieś tam z balkonów. W każdym miejscu instagramowe zdjęcie zrobimy, jeśli chodzi o Chanię. I stamtąd płyniemy na dwie przepiękne plaże. Elafonisi, która jest z różowym piaseczkiem z koralowców i naprawdę tak wygląda, nie jest podkręcona mm, przez Photoshop. I Gramvousa i Balos, czyli karaibskie plaże. To jest z Chani.
Bo, bo, bo chyba będę musiał ci przerwać, bo zaczyna się tego robić za dużo.
Zgubiłeś się. <laughs> Tak.
Czy, czy my mówimy na, na pewno o tej samej jednej wyspie?
Tak, dlatego polecam wyspę minimum na dwa tygodnie, a najlepiej na dwa razy, bo w jeden, na jeden tydzień lub jeden raz tego wszystkiego nie zrobimy i nawet się nie starajmy, bo wtedy, tak jak teraz, zaburzy nam to wszystko i musimy gdzieś tam sobie ułożyć plan po kolei.
Marzycie o podróżach słuchając naszego podcastu? Itaka spełni wasze marzenia. Sprawdźcie oferty na w w w kropka itaka kropka p l i rezerwujcie niezapomniane wakacje. Z nami odkryjesz, że podróże to niesamowita przygoda.
Tyle informacji naraz, spróbuję to troszeczkę usystematyzować.
Wiem. Okej.
Mówimy tak, o, o jednej wyspie, jeszcze raz sobie to podsumuj, bo ja zaczynam przestawać ci wierzyć.
Wiem, mówię szybko i dużo, więc możemy podsumować.
<laughs> Okej, podsumowujemy w ten sposób. Jest to też wyspa dla mm, imprezowiczów, dla rodzin z dziećmi, dla fanów przyrody. Mówimy o wyspie, która jest zróżnicowana ogólnie, mamy również historię wspaniałą, tak?
Tak.
A co z osobami, które chcą zasmakować greckich przysmaków?
Oczywiście e, Grecja e, kojarzy nam się przede wszystkim bynajmniej z oliwą z oliwek i mówią, że Kreta jest miejscem, gdzie tak naprawdę pierwsze drzewka oliwne e, były sprowadzane i te oliwki pozyskiwane. Mówi się, że Kreteńczyk przeciętny spożywa nawet trzydzieści litrów oliwy z oliwek w ciągu roku, bo dodają ją dosłownie do każdego dania. Tak naprawdę, jeżeli dostaniesz danie w restauracji, to mogą być to zwyk- zwykłe, ale tak naprawdę niezwykłe kreteńskie pomidory dojrzewające w słońcu, skropione oliwą z oliwek i to już jest super danie. Ale z takich słynnych smaków są kotleciki jagnięce z ziołami. Wszędzie używają ziół. Tacy mm, rodzimi Kreteńczycy, którzy mieszkają na wsiach, zbierają zioła, których my w Polsce nawet nazw nie będziemy znali i po prostu skrapiają oliwą z, oli- oliwą z oliwek i je jedzą. Um, więc zioła, jagnięcina, oczywiście słynna na cały świat, wszyscy to robimy w Europie, musaka z mięsa mielonego i bakłażany. Czy to pieczone, czy właśnie w sałatkach, czy w, um, czy w tej słynnej musace. No jeśli chodzi o picie, to oczywiście trunki alkoholowe, <laughs> ale to mm, w małych ilościach, tak?
Najlepszy, już się uśmiecham.
Na trawienie, powiedzmy. Więc mówimy tutaj o słynnym uzo na przykład i wino. Wino jest czymś, co towarzyszy tak naprawdę zarówno podczas obiadu, czy obfitej kolacji. Bo chciałabym, żebyś wiedział, że Kreteńczycy, jeśli chodzi o śniadanie, traktują je trochę po macoszemu, bo kiedyś mówiono, że taki Kreteńczyk, który wychodzi na pole, tak naprawdę pali papierosa, pije kawę, je kawałek sera i wychodzi. A lunch, czyli ten o dwunastej, trzynastej, po którym następuje siesta, jest czymś bardzo dużym. No i oczywiście kolacja po zachodzie słońca. Tak się te, e, te dania e, rozkładają w życiu Greka, takiego prawdziwego z Krety.
Słyszałem również o greckim minimalizmie. Czy te potrawy rzeczywiście są tylko lekko przyprawione, wszystko naturalne?
Tak, tak właśnie jest, że my Polacy lubimy słono, pieprznie, natomiast tam wydobywamy tak naprawdę magię z samego słońca, które daje tym warzywom i dzięki temu one smakują tak, jak smakują i dlatego dodają do nich tylko oliwę z oliwek tak na przykład i odrobinę soli.
No brzmi to kapitalnie. Ja w tym momencie się znowu zrobiłem głodny. Im więcej tych rozmów będę chyba prowadził, tym będę tutaj Więcej miejsca potrzebował. E, po, powiedz nam jeszcze przede wszystkim, e, czy z tej wyspy możemy udać się na jakieś inne wyspy? E, czy, czy właśnie dużo się słyszy przede wszystkim o Santorini?
Jasne, wulkaniczna Santorini jest bajkowa. To wszystko, co wyobrażamy sobie zamykając oczy, czyli białe domki z niebieskimi dachami, jest prawdą. Plaże na Santorini są ciemne, wulkaniczne, to wszystko odbija się od tych białych domów i na przykład przy zachodzie słońca jest olśniewające. Jeżeli chodzi o praktyczny aspekt, czyli skąd można tak naprawdę płynąć, to możemy to zrobić z dwóch regionów, zarówno ze wschodu, jak i zachodu wyspy. Także to jest takie must have e, będące na Krecie.
Jeszcze to wszystko mocniej chyba zakręciłaś, bo mówimy jeszcze o innych krajobrazach.
O jednej... Tak, jeszcze zupełnie inne krajobrazy, e, bardziej zabudowana wyspa, e, można też określić wyspa dla celebrytów, gdzie zrobimy przepiękne zdjęcia, a może spotkamy jakąś gwiazdę europejską lub nawet światową.
A kiedy najlepiej na, wybrać się na to Santorini?
E, myślę, że najlepiej wybrać się poza sezonem, chociaż oczywiście z racji tego, że wakacje w Polsce są wtedy, kiedy są, e, mamy cały sezon na to, żeby popłynąć na tą piękną wyspę. Tak? Jeżeli chcemy uniknąć trochę tłumów, myślę, że początek czerwca czy na przykład wrzesień będzie doskonałym momentem.
No właśnie, jeżeli mówimy o okresach, kiedy, gdzie polecieć, jak to jest z Kretą? Czy to też ma jakieś okresy, kiedy bardziej ciekawie to wygląda wszystko?
Jasne, trzeba się zastanowić, co chcemy robić, bo jeżeli chcemy plażować, to możemy to robić tak naprawdę i w maju, i w lipcu, czy w sierpniu. Jeżeli zależy nam na ciepłej wodzie w morzu, będzie ona nagrzana najlepiej w, we wrześniu i w październiku. Wtedy nie będziemy odczuwać żadnego chłodu e, wchodząc do wody. E, najlepiej zwiedza się oczywiście, tak jak wcześniej wspomniałam, w maju, czerwcu, wrześniu czy październiku, tak? To są miesiące przed i poza sezonami, w których te temperatury jednak nie są takie upalne, tak? Natomiast Kreta też ma swoisty wietrzyk, który gdzieś tam nas orzeźwia, także nie bałabym się tego lipca i sierpnia.
Czyli tak podsumowując, to mówimy o wyspie, która właściwie oprócz zimy możemy prawie cały rok się tam wybrać, tak?
Myślę, że tak. Myślę, że tak.
A jeżeli byśmy podsumowali, jakie miejsca tak najbardziej utkwiły ci w pamięci?
Przede wszystkim Balos i Gramvousa, czyli to, co wcześniej wspomniałam, e, Zatoka Piratów, tak ją kiedyś nazywano, e, bo tam...
Czyli możemy tam spotkać piratów?
Możemy. <laughs> Nigdy, nigdy nie wiadomo.
Czyli gratka dla dzieci.
Tak, jest tak naprawdę, śmiejąc się pół żartem, pół serio, jest wycieczka statkiem pirackim, więc dla dzieci mega zabawa i radocha, a dla rodziców przepiękne widoki.
Tam lazur spotyka się z ciemnym kolorem wody, a wszystko jest oddzielone przepiękną taką jasno piaszczystą groblą, tak mogę to nazwać, więc to miejsce na pewno. Jeszcze nie wspomnieliśmy o miłośnikach, teraz się uśmiechniesz, bo jeszcze ta wyspa jest dla kogoś, o miłośnikach trekkingu, bo miejsce, które utkwiło mi w pamięci, to Samaria. O tym jeszcze nie mówiliśmy. Jest to wąwóz osiemnastokilometrowy, też unikatowy, myślę, na skalę Europy, położony na południe od Chanii. Można go przejść na pieszo. Krajobrazy są obłędne, ponieważ skały wapienne przechodzą w strzeliste góry, a wychodzi się przełęczą do miasteczka, które jest zakończone plażą i wodą, w którym można się, w której można się wykąpać. Ale faktycznie lekki wysiłek to jest, więc trzeba się zastanowić, czy damy radę. I wszędzie biegają też charakterystyczne dla Krety takie kozy, które skaczą gdzieś tam po skałach, więc to też jest bardzo e, fajna atrakcja. Myślę, że Samaria, Gramvusa e, i Chania, czyli miasto portowe, które w nocy warto zobaczyć lub wieczorem, e, bo wszystkie tawerny wówczas żyją e, swoim życiem. To takie trzy miejsca uważam najpiękniejsze, a na wschodzie przeniosłabym się obok Heraklionu do Agios Nikolaos. Niektórzy mówią Agios Nikolaos. Um, o tym też jeszcze nie wspomnieliśmy. Tam jezioro łączy się z morzem. E, mówią, że jest to jezioro bez dna, ponieważ kiedyś Grecy nie mogli dopłynąć do dna tego jeziora, jest tak głębokie. I to jest bardzo romantyczne miejsce, cichsze, spokojniejsze, więc wyróżniłabym kilka takich miejsc. Na pewno nie jedno.
Zaraziłaś mnie niesamowicie tym kierunkiem, ale powiedz mi, jak zamkniesz oczy e, i przypomnisz sobie Kretę, co ci się pierwsze e, tutaj przypomina, co jest takie szczególne dla ciebie?
Może również się uśmiechniesz, bo jeszcze może cię czymś zaskoczę. Jest plaża Wai, wysunięta na wschód wyspy i tam mamy ogromne palmy, być może nieco podobne nawet do Dominik.
A, a przerwę, czy to jest ta plaża, na której e, skręcono słynną reklamę?
Tak, ale nie spodziewaj się, że kokosy spadną ci na głowę, bo to nie jest kokosowa...
Czyli fikcja reklamowa.
Ale plaża robi niesamowite wrażenie, bo masz, masz odczucie, że jesteś w innym świecie, tak? Zupełnie niepodobnym do Krety tak naprawdę, a, a jednak jesteś na greckiej wyspie.
Magdo, bardzo dużo opowiedziałaś nam o, o wyspie. E, przejechałaś się z tego, co wynika, wzdłuż i wszerz. E, na pewno też udało ci się poznać społeczność, e, jak żyją mieszkańcy. E, czy jesteś w stanie nam powiedzieć właśnie, czy, rzecz, czy ich życie rzeczywiście jest takie wyluzowane, takie siga-siga?
Tak, trzeba pamiętać, że jeszcze znajdują się takie enklawy na Krecie, które nie są turystycznie odkryte i można również w te regiony się zapuścić i pokusić się, żeby dotrzeć bliżej tej lokalnej społeczności.
Bez wątpienia takim miejscem jest środek wyspy i tam faktycznie wśród wiosek górskich em, znajdziemy mieszkańców, którzy na pewno żyją powyżej stu lat, ponieważ musisz wiedzieć, że bardzo dużo ludności na Krecie e, żyje bardzo długo, są długowieczni. Ponad stówę spokojnie. Właśnie z tego względu, o którym rozmawiamy. Czyli bardzo dobre jedzenie, naturalne i powoli, bez stresu, nie śpieszymy się. W tych górskich wioskach, do których możemy się zapuścić, e, możemy zostać poczęstowani taką prawdziwą oliwą z oliwek, taką wyciągniętą spod stołu e, przez babcię dziewięćdziesięcioletnią, która z uśmiechem na ustach właśnie da nam e, spróbować tej oliwy z własną wypieczonym chlebem, tak? To jest ten smak, którego nie zapomnimy. Więc ja bym tutaj jeszcze poszła w te nieznane szlaki e, na miejscu turystów, którzy trochę chcą uniknąć tej komercji.
Dodałaś nam kilka powodów, żeby się tam nawet nie jechać na wakacje, tylko po prostu przeprowadzić.
Bardzo dużo osób, Polaków, Polek szczególnie, zakochało się nie tylko w Grecji, ale również w Grekach i prowadzą na przykład ośrodki czy hotele, tak jak mówisz, i zamieszkują na Krecie.
Dałaś nam w tej opowieści wiele cennych lekcji, jak wydłużyć sobie życie. Na pewno wielu też naszych fanów, widzów będzie pytało o to, jak to wygląda rzeczywiście z tymi plażami, bo czy są wszystkie piaszczyste, czy są zróżnicowane, które miejsca najlepiej zobaczyć, żeby właśnie spełnić swoje oczekiwania.
Okej, mówiliśmy, że możemy odwiedzić Elafonisi, Gramvusę i Balos, ale tak naprawdę odwiedzamy je i zażywamy tego relaksu słoneczno-morskiego przez kilka godzin. A jeżeli chcemy mieć hotele blisko pięknych plaż, to musimy zastanowić się, co lubimy. I jeżeli kochamy piaszczyste plaże i trochę nieco więcej spokoju i ciszy, to takim ośrodkiem, który rozbudowuje się na pewno i ma jedną z najdłuższych plaż na wyspie, jest Plakias na południu. Pamiętajmy również o, tak jak wcześniej wspomniałam, Ierapetrze, tam mamy żwirkowo-kamieniste, ale północ wyspy, idąc od wschodu, czyli Almyros, niedaleko Mali i Stalidy, to piaseczek i również przy Hani znajdziemy bardzo długie piaszczyste plaże. Także zerknijmy na region, w jakim się znajdujemy, bo mamy od kamienistych po piaszczyste, chociaż myślę z przewagą piaszczystych plaż.
Okej, a co z fanami sportów wodnych? Czy tutaj też znajdą coś dla siebie?
Jasne, oczywiście odpowiadam tak, jesteśmy na Krecie. E, przenieśmy się na południowy zachód. Wspominaliśmy o plaży Elafonisi. E, mamy Elafonis nad Morzem Libijskim, gdzie fani windsurfingu znajdą odpowiedni wiatr, by sobie mm, poużywać na falach. E, natomiast pozostała część Krety, myślę, również jest do odkrycia.
E, na pewno są miejsca do snurkowania, e, jak i kitesurfingu, e, czy innych sportów wodnych. Ale to już pozostawmy fanom.
A co z kolekcjonerami pamiątek? Czy będą mieli co przywieźć do Polski?
Oczywiście, na pierwszym miejscu jest oliwa z oliwek. E, pamiętajmy również o ziołach, o których wspominałam, i o miodzie. To można połączyć, bo bardzo słynny jest miód tymiankowy z Krety o specyficznym smaku, którego w Polsce nie znajdziemy. Oczywiście również sery. To bardzo popularne zarówno przekąski, jak i dania główne, e, które możemy dodawać e, również w naszej kuchni. Także to są takie top trzy, uważam, z Krety.
Czy te sery ze względu na to, że tam właśnie dużo kóz, to są właśnie z koziego mleka?
Z koziego przede wszystkim tak, masz rację.
Czyli dla nas też również jakieś takie wyjątkowe przeżycie.
Oczywiście, smaki.
Smaki, dokładnie. Jeżeli byśmy podsumowali to wszystko, jak byś określiła Kretę? Dla kogo tak naprawdę, komu byś ją najbardziej pole- poleciła?
Tak jak rozmawialiśmy, jest tak zróżnicowana, że tak naprawdę każdy odnajdzie coś dla siebie. Myślę, że jedzie tam świadomy turysta, e, który wie, czego chce, a nawet jeśli nie wie, to mam nadzieję, że dzisiejsza rozmowa go troszeczkę nakierowała. Możemy leżeć pięć dni, czy siedem lub czternaście na przepięknych, piaszczystych plażach. Ja bym jednak trochę wyszła z hotelu i tak jak rozmawialiśmy, wybrała się czy to do miejsc archeologicznych, czy to do przepięknych miejsc krajobrazowych. E, więc myślę, że dla par na romantyczne wakacje, dla rodzin z dziećmi, bo piaszczyste plaże z łagodnym zejściem do morza również e, są atrakcyjne i poszukiwane przez takie osoby, oraz dla aktywnych, których może już troszeczkę znudziły góry e, europejskie mm, i mogą pochodzić po górach kreteńskich.
Wymieniłaś tyle wspaniałych atrakcji, które możemy zobaczyć, no ale tutaj od razu nasuwa się pytanie, jak najlepiej to robić?
Kreta jest bardzo dobrze skomunikowaną wyspą, tylko musimy pamiętać, że na Krecie trzydzieści czterdzieści kilometrów nie jedziemy trzydzieści pięć minut, tylko tak około godziny. Natomiast autobusy kursują e, bardzo fajnie, tylko tam wszystko siga siga, powoli, jak coś ma przyjechać dwadzieścia po, przyjedzie za dwadzieścia i też będzie okej. Także rozkłady jazdy tak troszkę po macoszemu traktujemy, natomiast e, jak najbardziej autobusy e, z napisem K T E L jeżdżą po całej wyspie. Myślę, że miejsca oddalone od siebie dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści kilometrów na spokojnie możemy em, zobaczyć, poruszając się komunikacją miejską. I też jest dość tania. dwa do pięciu euro i jesteśmy w stanie przemieścić się między dużymi miastami. E, fajnym pomysłem jest też wypożyczenie auta na pewno, bo e, drogi są coraz lepsze na Krecie. Auto myślę, że w granicach około czterdzieści euro na dzień. Trzeba tylko pamiętać o ubezpieczeniach, bo to bardzo ważna rzecz.
E, również popularne są motocykle i rowery, chociaż teren jest bardzo górzysty. Ja się pokusiłam o rower i nie powiem, że to był błąd, aczkolwiek e, jak wyprzedzały mnie samochody, to wszyscy trąbili i bili brawo. Nie wiedziałam dlaczego potem, jak się okazało, góra była bardzo, bardzo stroma. Wjeżdżałam na klasztor, który znajduje się na południe od Retymnonu i naprawdę jak wróciłam tym rowerem do wypożyczalni, to pan powiedział, zrezygnowała pani? Ja mówię, że nie, no byłam tam, naprawdę. Pan mówi, nie, tam nikt nie dojeżdża rowerem, więc udało mi się, miałam swój mały sukces na koncie, pokazałam panu zdjęcia. Także rowerem też się da, około dziesięć euro, na tyle wtedy było mnie stać, ale polecam każdemu.
Czyli Tour de Crete zrobiłaś, tak?
Tak, tak, dokładnie.
Wspomniałaś o tym słynnym Siga Siga. Rzeczywiście trzeba pamiętać, że jak udajemy się na wakacje, trzeba po prostu poczuć ten rytm.
Tak, troszkę zwolnijmy. My żyjemy bardzo szybko w Europie, e, tym bardziej w Polsce. Tam w sklepie pani nie kasuje tak jak u nas, tak? Tam pani w sklepie obejrzy batonik, położy go, uśmiechnie się do nas i weźmie kolejny towar. Tam wszystko robią powoli, dlatego podają nam chlebek z winem i oliwą z oliwek na sam początek, żeby te, ta kolacja, myślę, że na Krecie jadłam najdłużej kolację właśnie, że tam by ta kolacja trwała dwie godziny, a nie trzydzieści minut, tak jak u nas.
Myślę, że chyba warto to przenieść też na nasz, naszą, nasz grunt.
Myślę, że tak.
To jest właśnie to, co czym mówisz, troszeczkę więcej luzu, tak? Żebyśmy zarazili się tym, co właśnie Grecy mają najlepszego.
Dokładnie, czyli uśmiech, spokój, spokój, e, tak jak sobie rozmawiamy, dwa słówka siga siga i życie toczy się dalej.
Dobrze, Magdo, powiedz mi, o czym powinniśmy szczególnie pamiętać, udając się na tę wyspę?
Jeszcze może z takich praktycznych aspektów bym e, wspomniała o tym, że możemy oczywiście jechać na dowód osobisty, tak, musi być on ważny. Jedyną taką dodatkową rzeczą, o której trzeba pamiętać będąc na Krecie, jest jeszcze mały, bo mały, ale jednak podatek turystyczny, który opłacany jest w hotelach w zależności od gwiazdek, wielkość tego podatku zależy, tak? Ale to jest od pół do czterech euro za pokój za dzień, więc to jest dodatkowa opłata, niezależna tak naprawdę od kraju żadnego, tylko od Greków. Więc to bym dodała tak jeszcze z gwiazdką, tak? Żebyśmy o tym pamiętali.
Czy coś jeszcze byś spakowała do swojej walizki?
Myślę, że wyczyściłabym telefon ze zbędnych zdjęć, żebym miała dużo pamięci, albo umieściła w chmurze dużo, dużo zdjęć.
Tym, co opowiedziałaś nam dzisiaj, to myślę, że faktycznie Instagram będzie płonął. E, także myślę, że skutecznie nas zaraziłaś tym kierunkiem. Magdo, bardzo dziękuję ci za tę rozmowę.
Dziękuję również.
E, bardzo dużo dowiedzieliśmy się o Grecji, a szczególnie w tym momencie o Krecie. E, I mam nadzieję, że zaraziliśmy was tym kierunkiem również.
Do zobaczenia na Krecie w takim razie. Widzimy się.
Do zobaczenia.
<laughs>
Zbliżamy się do końca naszego dzisiejszego podcastu. Jeśli podobał Wam się odcinek, zasubskrybujcie nas w swojej ulubionej aplikacji podcastowej i odwiedźcie naszą stronę w w w kropka itaka kropka p l po więcej wakacyjnych inspiracji. Mamy jeszcze tyle do odkrycia. Dziękuję, że byliście z nami. Ja z tego miejsca jeszcze raz dziękuję Magda za tę wspaniałą rozmowę. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!